Witam Was serdecznie. Dzisiaj mam dla Was przepis na sernik Stracciatella na zimno. Składniki jak zawsze znajdziecie wszystkie w opisie. A teraz zaczynamy od przygotowania żelatyny. Mieszamy ją z zimną wodą i odstawiamy na bok, żeby zaczęła pęcznieć. Tutaj przygotowałam sobie mój rant oraz kawę i teraz będziemy herbatniki moczyć lekko w kawie i wykładać nimi dno formy. Teraz ubijamy śmietankę kremówkę razem z cukrem pudrem na sztywno. Dodajemy cukier waniliowy oraz twaróg. I mieszamy razem. Żelatynę lekko podgrzewamy i dodajemy odrobinę kremu, by wyrównać temperaturę. Dodajemy teraz powoli do kremu, cały czas miksując.
Na koniec dodajemy jeszcze czekoladę i mieszamy. Gotowy krem wykładamy teraz ostrożnie na biszkopty. Teraz bierzemy jeszcze okrągłe biszkopty, moczymy je również lekko w kawie i kładziemy na górę kremu.
Na koniec posypujemy jeszcze górę kakao. I tak przygotowane ciasto wkładamy do lodówki, najlepiej na całą noc. Mam nadzieję, że przepis Wam się podobał i że zobaczymy się w kolejnym odcinku.